Richard Josef Monkos. Zapomniana generacja. Wczytaj się w przeszłość starą, a twoje myśli zaprowadzą cię tam, gdzie słowo jest wiarą. Czyta Grażyna Tylicka. Düsseldorf dwa tysiące osiemnaście. Zapomniana generacja odleciała daleko w przestworza. Nikt już ją nie pamięta. Odeszła za gwiaździste góry i morza. Czy była zła, czy dobra? Nie wiem. Ocencie sami. Jak każda inna drogą życia szła, drogą wyściełaną kamieniami. Ewolucja czasu, która w tamtym świecie tak dużo złego i dobrego zrobiła, nie wszyscy umieli umysłem objąć tego, co nam przysporzyła. A teraz młode pokolenia nas zrozumieć nie mogą. Może znowu przyszedł czas zmiany ogarniającej trwogą? Na peryferiach mojego życia coraz częściej się zatrzymuję. Scenerię do ponownego przeżycia tak bardzo potrzebuję. Starociami oczy zaśmiecone, połamany bez furtki płot, szyby w oknach zakurzone i skowronka drżący lot. Po podwórku kury sobie chodzą, kogut między nimi spaceruje. Odgłosy z obory mnie dochodzą, tam prosiak pochrząkuje. Gęsi jedna za drugą w szeregu wybierają się na łąkę zieloną. Tu życie toczy się bez pośpiechu, scenerią lat sześćdziesiątych stworzoną. Teraz nie ma już takich scenerii, nie ma tego wiejskiego spokoju. Zapomniane są dni z tej galerii dawnego, spokojnego nastroju.